O godzinie trzynastej w warszawskich Złotych Tarasach. Tak więc, drogie panie, proszę się szykować, a my wracamy do państwa tuż po programie Kwadrans po ósmej.
Do zobaczenia. To tylko niektóre z wielu zdjęć, które otrzymaliśmy. Bardzo, bardzo serdecznie Państwu dziękujemy. Jak widać, najczęściej przysyłali Państwo zdjęcia e, osób znanych ze sceny, artystów. No bo to jest właśnie środowisko, które również jest szczególnie wrażliwe. Wrażliwe na ludzką krzywdę, na biedę. E, środowisko, które znane jest z działalności dobroczynnej.
A no właśnie, i z nami Lidia Kopania i
Dobry uczynek, który mógłby coś zmienić w życiorysach osób dookoła.
Co ty na przykład robisz?
Potrzebują często wsparcia. I ja zawsze największy problem mam z tym, żeby...
Dobroczynnością, że to jest ważny element kształtowania też wizerunku. Jak wy się do, odnosicie do takich opinii?
W ogóle, w ogóle ja nie myślę w tych kategoriach zupełnie.
Ja, ja tego nie wiążę. To znaczy wydaje mi się, że no nie każdemu
piękne słowa, nic dodać, nic ująć, Robercie.
Bardzo Wam serdecznie dziękujemy. Dziękujemy za to, że pomagacie. Gorąco Państwa namawiamy do tego, byście przekazywali jeden procent swojego podatku na rzecz organizacji pożytku publicznego. Dobroczynność jest w cenie, dobroczynność jest potrzebna, a brokuły są modne, odżywcze i niezwykle smaczne. Podsumujmy zatem wszystkie dania, które dzisiaj na oczach widzów powstawały w kawie czy herbacie.
Smaczne. No słuchaj. Brokuły na milion sposobów.
Bardzo serdecznie Ci dziękujemy, Stasiu, a przede wszystkim kolorowo i przecudownie te dania wyglądają. Wszystkie przepisy znajdą Państwo oczywiście na naszej stronie internetowej. A teraz o temacie bardzo dla wielu osób, które to przeżyły bolesnym. O zdradzie. No właśnie, bo jeżeli jest związek dwójki ludzi, proszę Państwa, to wcześniej czy później może się pojawić ona, właśnie zdrada. A jeśli niewierność, to oznacza, że w związku coś nie gra, jeśli jest miejsce dla osoby trzeciej. No pytanie tylko, czy życie po zdradzie istnieje?
No właśnie, to pytanie zadamy naszym gościom. Karolina,
No, trzeba przyjąć jednak, chociaż czasem trudno sobie to wytłumaczyć, i taką możliwość zdrady w związku. Czy możliwe twoim zdaniem jest całkowite wybaczenie zdrady, jeśli do niej niestety doszło?
Szczerze wydaje mi się, że nie. Znaczy
do wypracowania w
Autoterapii.
Ale ja spotkałam się też z taką teorią, która głosi, że po zdradzie związek staje się silniejszy.
związku.
Znaczy, y, jeśli
I co, dzisiaj, dzisiaj przez cały dzień w naszym studiu grała dla nas polska ABBA, czyli zespół ABBA Show ze Szczecina.
A Państwa prosiliśmy z kolei o przysyłanie zdjęć, jeśli są Państwo do kogoś podobni. Gościł nas też sobowtór Chucka Norrisa. Chuck Norris dzisiaj obchodzi siedemdziesiąt lat, a zatem było bardzo kolorowo, było wiele gwiazd i było sporo skomplikowanych relacjach damsko-męskich.
I mamy nadzieję, że był to miły czas dla Państwa.
Bardzo dziękujemy Państwu.
Dla nas był bardzo miły.
Za co ogromnie Państwu dziękujemy.
Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy za to, że byliście z nami. Oczywiście polecamy magazyn Kawa czy Herbata, program Kawa czy Herbata jutro od godziny szóstej rano. Zapraszamy w imieniu Oli Rosiak i Piotra Maślaka.
A zostawiamy Państwa z muzyką zespołu ABBA, grupy ABBA Show, która towarzyszyła nam przez cały